Tu Ekspres czytelniczy IPN. Będziemy rozmawiać o książkach i historii. Naszymi gośćmi będą badacze IPN, świadkowie historii, pracownicy miejsc pamięci narodowej. Zapraszam. Maciej Foks. Dzień dobry. Jakie obawy mieli żołnierze Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie związane z sytuacją w kraju? Jak wyglądało rozpracowanie operacyjne żołnierzy PSZ? Jak zmieniał się w propagandzie obraz Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie? O tym między innymi porozmawiam z naszym gościem, a jest nim dzisiaj dr Anna Marcinkiewicz-Kaczmarczyk z Archiwum IPN, autorka publikacji Element politycznie wrogi. Sytuacja byłych żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie w Polsce Ludowej 1945-1956. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka była sytuacja formalna żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych po zakończeniu wojny w Europie?
No, myślę, że jeżeli chcemy rozmawiać o sytuacji formalnej żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych, to musimy w zasadzie wrócić do początku roku 1945, kiedy miała miejsce Jałta. Jej postanowienia wszystkim wiadome już w Jałcie, czyli w lutym 1945 roku już wiadomo było, że nie będzie wolnej Polski, że ci żołnierze nie wrócą, prawda, do kraju tak jak myśleli na samym początku tworzenia tych sił zbrojnych. W czerwcu 1945 roku mamy już uznanie tymczasowego rządu Jedności Narodowej przez państwa zachodnie, czyli tym samym przestał być uznawany polski rząd emigracyjny, który funkcjonował przez cały okres wojny. Musimy też pamiętać o polityce władz brytyjskich, prawda, które również znalazły się w bardzo skomplikowanej sytuacji, ponieważ na ich terenie była obca armia, armia polska, był koniec wojny. Sytuacja gospodarcza na Wyspach Brytyjskich nie była dobra. Czyli tutaj również z jednej strony władze brytyjskie chciały się pozbyć polskiej armii, a z drugiej strony no, trochę bały się opinii publicznej i opinii innych państw. I tutaj też bardzo ta polityka była ostrożna, co szczególnie widać w negocjacjach z rządem warszawskim, prawda? No ale też władze brytyjskie nie mogły posunąć się za daleko. Co nie zmienia faktu, że jednak dążyły do pozbycia się jak największej ilości żołnierzy, o czym świadczy odezwa ministra Bevina z marca 1946 roku do żołnierzy. To było już w momencie, kiedy podjęto decyzję o utworzeniu Polskiego Korpusu Przysposobienia i Rozmieszczenia, który miał przystosować tych żołnierzy, którzy nie chcą wrócić do kraju, do życia na emigracji. No i w tej odezwie minister Bevin ewidentnie podkreślił, że lepiej byłoby, żeby wracali, gdyż nie będzie miejsc pracy dla wszystkich, którzy pozostaną. Czyli nasi żołnierze znaleźli się w takiej bardzo skomplikowanej, ale też i nieprzyjemnej sytuacji, ponieważ tak, do kraju bali się wrócić. Dlaczego, to pewnie zaraz o tym porozmawiamy. Natomiast tutaj na emigracji no nikt tak za specjalnie ich nie błagał, żeby zostali, prawda?
W tej sytuacji byli w zasadzie w takiej rozterce, prawda, bo formalnie mogli wstąpić do Polskiego Korpusu Przysposobienia i Rozmieszczenia i tutaj wyuczyć się zawodu. No i teoretycznie była o tym mowa, że powinni znaleźć pracę po ukończeniu, ale tak nie było. Polacy byli zatrudnieni w zasadzie w najmniej płatnych profesjach, zwykle do pracy fizycznej i jeszcze tej pracy nie było.
Wspomniała Pani o Korpusie Przysposobienia. Jak odnosiła się do niego Polska Ludowa?
No, Polska Ludowa uznawała, że wstąpienie do Polskiego Korpusu Przysposobienia i Rozmieszczenia jest wyrazem, no, w zasadzie zdrady narodowej, prawda, że żołnierze, którzy tam wstępują, wstępują do obcej organizacji wojskowej, tak to też nazywano, no i powinni być pozbawieni obywatelstwa, tak uważały władze Polski Ludowej, prawda.
Czy miejscowa ludność nadal okazywała sympatię polskim żołnierzom, tak jak w czasie wojny?
Znaczy myślę, że było różnie, czy ogólnie była niechęć. No niechęć była z tego względu, że byli konkurencją, prawda, jeżeli chodzi o pracę, o miejsca pracy, wszystkie kwestie ekonomiczne, tak. Natomiast no, ona zależy też w jakich środowiskach i gdzie. Musimy pamiętać, że wśród lotników Polskich Sił Powietrznych no, były trochę inne relacje z ludnością brytyjską, ponieważ tam były mieszane załogi, prawda, oni mieli przyjaciół w tym środowisku. Musimy też pamiętać o tym, że część naszych żołnierzy, szczególnie ci, którzy przez całą wojnę służyli w Wielkiej Brytanii, oni się pożenili z Brytyjkami, no tym niewątpliwie było dużo łatwiej. Tak jak po wojnie zaczynali, tak jak wszyscy, tak później było im niewątpliwie łatwiej.
Powiedziała Pani o obawach żołnierzy. Jakie one były? Jakie informacje docierały do nich z Polski?
Tutaj jest właściwie kwestia taka dość też również skomplikowana, ponieważ tak, możemy mówić również o tym, jakie informacje docierały z Polski. Niewątpliwie rodziny w jakiś tam sposób przekazywano, słyszano, co się dzieje. Na pewno zupełnie inną świadomość mieli ci żołnierze, którzy przyszli z Andersem z Rosji Sowieckiej. No niewątpliwie dlatego, że oni już byli więźniowie, prawda, obozów pracy, więzień sowieckich. Ci ludzie, kiedy dowiedzieli się, że Polska jest dominowana przez Związek Sowiecki, no to w ogóle nie myśleli o powrocie, bo oni wychodzili z założenia, że na pewno <laughs> będą prześladowani i obawiali się już po prostu. Natomiast co jeszcze? Sama musimy też pamiętać, że praca propagandowa była prowadzona wśród żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie przez cały okres wojny, bo jest to struktura normalnie funkcjonująca w wojsku. Więc oni w zasadzie na początku wojny również byli informowani, prawda, i raczej na początku Związek Sowiecki był traktowany jako jeden z wrogów, prawda, państwa polskiego po agresji 17 września. No później to się na jakiś czas zmieniło w tym okresie po zawarciu układu Sikorski-Majski, no ale potem abarot, prawda, pojawił się problem, że jednak no, Związek Sowiecki ingeruje w nasze sprawy, nawet wprowadził swoje władze. No więc oczywiście był tutaj stosunek niechętny. Kolejna sprawa. W okresie tym takim przed repatriacją, która zaczęła się w zasadzie 45 rok, no to w tej armii Andersa, tej, która szła ze Związku Sowieckiego, no to wręcz żołnierze namawiano. Znaczy ogólnie zasada była taka, że dowódcy mieli obowiązek informować żołnierzy, jaka jest sytuacja w Polsce. No więc mówiono, prawda, że mogą być represje, że jest to władza komunistyczna, no niektórym nie trzeba było zbyt dużo tłumaczyć. I raczej zniechęcali do powrotu. Ogólnie raczej żołnierze wiedzieli, prawda, co ich czeka, no ale są też inne względy natury osobistej, które, prawda, wpływały na ich decyzję o ewentualnym powrocie lub nie.
Pozostańmy przy propagandzie, o której pani wspomniała, ale tym razem ze strony władzy ludowej. Co robiła, żeby skłonić żołnierzy do przyjazdu do Polski w nowych granicach?
Jeżeli chodzi o tych, którzy byli w Wielkiej Brytanii, co robiono, żeby skłonić? No oczywiście oficjalne odezwy i oficjalna postawa władz komunistycznych była taka, że zachęcamy wszystkich do powrotu, prawda? Wracajcie, będziecie awansować, otrzymacie wyższe stopnie, będziecie mieli swoje stopnie wojskowe, będą docenione wasze zasługi wojenne. Obiecywano tym zainteresowanym oczywiście kariery w armii, jeżeli by ktoś chciał, czyli były to propozycje bardzo, prawda, ciekawe w porównaniu do tego, co nasi żołnierze mogli otrzymać za granicą. Tutaj nie mówimy o żadnej możliwości wówczas kontynuacji służby w armii, no może w niektórych przypadkach lotnicy, prawda, pozostali, natomiast w przypadku właśnie tej propagandy Polski Ludowej wręcz podkreślano, że oni mogą kontynuować karierę. Zresztą w latach 45-50 wychodziło takie czasopismo Repatriant. Ono było propagowane z tym, że ja nie wiem, na ile ono docierało, w jakim stopniu, prawda, do żołnierzy. Bo jednak pamiętajmy, że druga strona również pilnowała, żeby nie było tych przecieków propagandowych zbyt dużych. No i w tym czasopiśmie jest mnóstwo właśnie odezw, artykułów opowiadających o tych żołnierzach, którzy już powrócili, którzy no, nie żałowali absolutnie swojej decyzji, bo w tej Polsce Ludowej jest tak wspaniale i tak dobrze się żyje, prawda? Oczywiście była to nieprawda, no ale takie były artykuły, że wrócili do rodziny. No tu ten wątek jest bardzo często rozszerzany w tych sprawach, w tej działalności propagandowej, właśnie ta zachęta, żeby wrócić do rodziny, bo to jednak działało na emocje tych, którzy, prawda, 5 lat byli jednak poza krajem, tęsknili za bliskimi, nie wiedzieli, co się dzieje i chcieli wrócić. No. I ten wątek bardzo często naciskano, żeby zachęcić do powrotu od tej strony.
Jak przebiegała akcja repatriacyjna?
Legalna akcja repatriacyjna przebiegała od 45 do 48 roku, była jej największa intensyfikacja i ona przebiegała drogą morską i lądową. Morską, no to z Wysp Brytyjskich płynęły statki do naszych portów w Gdańsku, w Gdyni, w Szczecinie głównie.
No a lądową, no to pociągami na przykład z Włoch do punktów repatriacyjnych. Jak wyglądała taka droga takiego żołnierza, prawda? No więc tak, najpierw przyjeżdżał do kraju. Na początku szczególnie przygotowywano, władza ludowa przygotowywała takie powitania, bardzo propagandowe zresztą, oficjalne, gdzie byli witani kwiatami, czekały na nich rodziny, na przykład są nawet takie zdjęcia, prawda, propagandowe, pokazujące właśnie oczekujące rodziny i tych naszych żołnierzy na statkach przybywających. Często był poczęstunek, jakieś przemówienia. W rzeczywistości jak to wyglądało? No, natychmiast byli wprowadzani między tych żołnierzy agenci bądź agenci, którzy starali się zorientować, jak wygląda to środowisko, no i w miarę możliwości pozyskiwać jak najwięcej informacji, no i ludzi już typować do współpracy. Taki żołnierz stawiał się w punkcie repatriacyjnym, gdzie tam go rejestrowano, zapisywano, kto wrócił, jego dobytek, prawda, odnotowywano. Miał zapewnione tam wyżywienie i pomoc lekarską, no ale przy tym punkcie repatriacyjnym, przy urzędzie repatriacyjnym były również punkty Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego i tam również był rejestrowany, odpowiednio zapisywany. No i tam był też przepytywany, przesłuchiwany, prawda? Ci funkcjonariusze, którzy w tych punktach UBP byli zatrudnieni, mieli specjalne takie pytajniki dla żołnierzy, no i one zawierały takie część podstawowych pytań, kto był twoim dowódcą, gdzie służyłeś i tak dalej, a za chwilę potem przechodzono do kontakty, czy coś widziałeś, czy byłeś namawiany do pozostania, czy byłeś z tego powodu torturowany i tego typu, prawda, zadawano pytania. Potem tego człowieka odnotowywano, no i on już, prawda, dostawał odpowiednią przepustkę i wracał do swojego miejsca, jechał do swojego miejsca zamieszkania. Natomiast informacje o nim z takiego punktu UBP były przesyłane do organu bezpieczeństwa publicznego w jego rodzimym miejscu zamieszkania.
Ilu żołnierzy było represjonowanych? Jak możemy to określić?
Co ja mówiłam w tej chwili, to trudno mówić o represjach. Na razie mówimy o inwigilacji, a też nie wszyscy byli inwigilowani, ponieważ prawda jest taka, że kiedy oni już pojechali do tego swojego punktu zamieszkania, to tamtejszy urząd, on dopiero w zasadzie za jakiś czas otrzymał polecenie inwigilacji tego środowiska w szerszym aspekcie. Na początku ten żołnierz był owszem odnotowany, ale to już zależy od tego, jacy byli pracownicy, jacy byli funkcjonariusze, na ile oni byli zdyscyplinowani, na ile oni pilnowali, oni mieli szereg innych rzeczy, prawda? Jak doszło później do spraw tych wielkich operacyjnych, które prowadzono przeciwko temu środowisku, to w trakcie kontroli okazywało się, że w wielu miejscach one po prostu nie były prowadzone przez jakieś zaniedbania lokalne.
Także to ciężko powiedzieć, jaki procent był prześladowany, tak? Bo inwigilację również nazywamy prześladowaniem, prawda? Jeżeli ktoś był obserwowany i w jego środowisku byli tajni współpracownicy, no to również to nazywamy prześladowaniem. Jeżeli kogoś na przykład namawiano do podjęcia współpracy, a ta osoba nie chciała się zgodzić i przez to na przykład nie mogła znaleźć pracy, no to też to nazywamy represjami. Więc w tym kontekście trudno powiedzieć, prawda, jaki procent jako taki był prześladowany. Jeżeli mówimy o tych wielkich represjach, takich prowadzoną przez MBP i przez informację wojskową, no to jest ona szczegółowo opisana, ten spisek wojsku w tej książce Tatarutnik Nowicki Poksińskiego, prawda, no to tam mamy bardzo dokładnie i szeroko to opisane, natomiast też żadne procenty nie są tam podane, bo to jest ciężko stwierdzić w tym kontekście.
W książce pisze pani o prawnych narzędziach represjonowania. Jakie wytyczne miała informacja wojskowa, a jakie były instrukcje MBP, Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego?
Znaczy może tak, piszę o tym, natomiast jak się wgłębiej w to wczyta, <laughs> bo są dwa rozdziały poświęcone ustawodawstwu, to tak naprawdę nie było nigdy odgórnych jakichś, prawda, wytycznych dotyczących represji konkretnych środowisk. Były odgórne wytyczne dotyczące represji wobec ludzi, którzy nie akceptowali władzy, czyli tak zwanych wrogów Polski Ludowej. I te ustawodawstwo dotyczyło również żołnierzy. Natomiast jeżeli chodzi o takie pojedyncze, prawda, zarządzenia czy wytyczne, które wychodziły, to były pojedyncze instrukcje bądź, no tak jak mówię, zarządzenie. Na przykład była instrukcja o rejestracji repatriantów przybywających z zachodu, no i tam były konkretne właśnie wytyczne do takiej rejestracji, o której wspominałam. Była również instrukcja konkretnie do prowadzenia rozpracowań operacyjnych przeciwko danemu środowisku, więc były to wytyczne związane z takim rozpracowaniem, a nie innym. No ale to w zasadzie były takie same jak innych rozpracowań, tylko tutaj były wytyczne dotyczące konkretnych osób, przeciwko którym miało być to prowadzone. Pytajniki, konkretne instrukcje, prawda, jak przesłuchiwać, jak prowadzić ewidencję, to też wszystkie były wytyczne, czyli tak można by powiedzieć, że te wytyczne były formułowane na bieżąco. Takie, które były używane na co dzień przez tych funkcjonariuszy organów bezpieczeństwa do represjonowania, do inwigilowania, no to one były wydawane w zasadzie na bieżąco, prawda, i dostosowywane do bieżących potrzeb.
Czy udawało się pozyskać tajnych współpracowników z grona żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, którzy wrócili do komunistycznej Polski?
Oczywiście tak. Może powiem to tak, żeby tutaj nikogo nie urazić. Generalnie przez cały okres tych, który badałam, tych represji, cały czas organy bezpieczeństwa miały problem, bo miały za mało tych tajnych współpracowników. Natomiast ogólnie oczywiście, że udawało się werbować tajnych współpracowników, ponieważ no, robiono to <laughs> w sposób dość różny, no ale często nie pozostawiający ludziom wyboru. No, bardzo często szantażowano. Oczywiście, jeżeli te na podstawie tak zwanych materiałów kompromitujących.
Jeżeli te materiały były no, rzeczywiście obciążające, że ktoś się obawiał i go szantażowano, czy też utrudniano mu życie, no to on się godził. No też werbowano za środki finansowe i też z motywów patriotycznych, no ale tutaj to już by trzeba było szukać jakichś takich bardziej ludzi, <laughs> no prawda, związanych z aktualnym systemem, a w środowiskach byłych żołnierzy było ich zdecydowanie niewiele. Natomiast jak się obserwuje, prawda, te wszystkie donosy tych tajnych współpracowników, no to powiem szczerze, że nie można oprzeć się wrażeniu, że bardzo różni ludzie, prawda, współpracowali. Część była taka, że po prostu takie formułowała donosy, że one w zasadzie nikogo nie krzywdziły i szybko z takich ludzi no, często rezygnowano, tak, bo one nic konkretnego, żadnych konkretnych informacji nie przynosiły. A byli też ludzie bardzo zaangażowani, którzy na przykład dla własnych karier donosili na byłego kolegę i dzięki temu, prawda, mieli takie jakieś tam profity. No, nie wspomniałam również o ludziach, którzy byli werbowani ofiary represji, prawda, osoby, które na przykład przebywały w więzieniach i były maltretowane. No i miały taką możliwość wyboru współpracować i wyjść z więzienia albo zostać, no to też musimy pamiętać, że psychika ludzka nie zawsze jest na tyle silna, żeby no, mamy też przykłady niejednego zrepresjonowanych, który w więzieniu donosił, pod wpływem tortur donosił na kolegów, prawda, nie był w stanie wytrzymać tego.
Pisze pani o sprawach obiektowych. Centro, Targowica, Zachód, Mewa. Jak wyglądało rozpracowywanie?
Były kilka takich najważniejszych spraw obiektowych, które były prowadzone w tym okresie najbardziej intensywnych represji w latach 48-55 przeciwko temu środowisku byłych żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. I teraz tak po kolei. Rozpracowanie obiektowe Centrum było prowadzone przeciwko osobom zatrudnionym w oddziale szóstym Sztabu Naczelnego Wodza w Londynie. To były struktury wywiadowcze. Rozpracowanie obiektowe Targowica to były osoby, które przed wojną służyły w oddziale drugim Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, Sztabu Głównego. Też no, to były struktury wywiadowcze i kontrwywiadowcze, z tym, że wiele z tych osób, dlatego tę sprawę umieściłam w mojej książce, ponieważ wiele z tych osób służyło oczywiście potem w Polskich Siłach Zbrojnych na Zachodzie. Nie wszyscy, ale duża część. Rozpracowanie obiektowe Zachód to byli wszyscy repatrianci z Francji. Tutaj też mamy, prawda, żołnierze Polskich Sił Zbrojnych. Rozpracowanie obiektowe Mewa, no to tutaj dotyczyło lotników Polskich Sił Powietrznych, którzy służyli w RAF-ie w okresie II wojny światowej. Rozpracowanie obiektowe Lombard to byli pracownicy struktur wywiadowczych Komendy Głównej Armii Krajowej.
I rozpracowanie obiektowe Falanga, i to byli pracownicy też struktur wywiadowczych II Korpusu Polskiego. Wszystko to było prowadzone przez Departament Pierwszy MBP. Co chciałabym też dodać, musimy pamiętać, że bardzo często żołnierze, którzy byli rozpracowywani w ramach Targowicy, mogli być równie dobrze rozpracowywani w ramach na przykład Centro, tak, bo oni często służyli i w różnych strukturach. Musimy pamiętać, że często żołnierze, którzy pracowali na przykład w sztabie na Zachodzie, w wojsku, w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie, potem byli przerzucani na teren kraju i pracowali w Komendzie Głównej Armii Krajowej, również w strukturach wywiadowczych, bo już byli przeszkoleni. Zdarzało się, że żołnierze byli rozpracowywani w ramach różnych spraw, z tego względu, że bardzo często, na przykład, tak jak już wspominałam, żołnierze, którzy służyli w oddziale drugim przed wojną, w czasie wojny służyli na przykład w oddziale szóstym, a później w czasie wojny byli też przerzuceni na teren kraju i służyli w Armii Krajowej również w strukturach wywiadowczych, do których byli, prawda, przeszkalani. No z tego względu mogli być tutaj w tym kontekście rozpracowywani w ramach kilku spraw. No ponieważ, tak jak już mówiłam, w organach bezpieczeństwa bardzo często panował bałagan w dokumentacji, zdarzało się, że taki jeden żołnierz był rozpracowany w ramach kilku spraw. No potem to wychodziło na przykład w trakcie kontroli w urzędach bezpieczeństwa, no i było ono powodem, prawda, nagan i różnych, prawda, pretensji przełożonych.
To porozmawiajmy teraz o tych, którzy zdecydowali się służyć w nowym, sowietyzowanym wojsku. Jakie były ich losy? Czy nie ufano wszystkim od początku z założenia, czy wszystko zależało od konkretnej sytuacji?
Na samym początku była taka polityka, że przyjmujemy byłych żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie do Wojska Ludowego. Również tych wyższych stopni, prawda, przyjmowano. No i rzeczywiście oni na początku służyli, ale w zasadzie tylko do tego momentu represji, bo w 1949 zaczął się proces oczyszczania wojska z tego elementu wrogiego. No i zaczęło się, prawda, wyszukiwanie tych, którzy rzekomo współpracują na rzecz wywiadu obcego. I tutaj zaczął się cały spisek w wojsku opisany, tak jak już mówiłam, w książce Poksińskiego Tułun. I no, były takie postacie, które zaczynały na przykład, tak jak znany zresztą legendarny lotnik Stanisław Skalski, później zostali uwięzieni, no a potem, no ale to już wróciło niewielu, prawda? Jeszcze będąc przy tych, którzy, tych bardziej znanych, prawda, oficerów. No w tym okresie, na przykład w tym początkowym okresie do Wojska Polskiego, Ludowego Wojska Polskiego przyjęto takie osoby jak na przykład Franciszka Skibińskiego, no właśnie wspomnianego już legendarnego Stanisława Skalskiego, pułkownika Józefa Jungrawa, Ziacha, Władysława Minachowskiego, to ci ostatni trzej to lotnicy.
I oni początkowo, prawda, służyli. Później przyszedł okres represji, no to na przykład Junggraf, Ziach i Minakowski zostali skazani. Dwóch z nich, Minakowski i Junggraf, w 1952 roku otrzymali karę śmierci, Ziach karę dożywocia. Skalski również został skazany, no ale on został uniewinniony w ramach amnestii. Pośród takich innych, no mniej wyższej, nie, już nie wyższej rangi oficerów, prawda, ale z takich zwykłych lotników bardzo znana jest sprawa Władysława Śliwińskiego, który był oskarżony właśnie o działalność wywiadowczą na szkodę Wojska Polskiego. Był torturowany, młody człowiek torturowany, również została aresztowana i więziona jego żona, która urodziła dziecko w więzieniu, zresztą Brytyjka. No on pod wpływem tortur niestety no, zdradził kolegów, między innymi oskarżył wówczas Skalskiego i właśnie po tym Skalski został również aresztowany. Sam Śliwiński został skazany na karę śmierci, Skalski, tak jak mówiłam, przeżył, a potem nawet wrócił do Wojska Polskiego. Byli też również takie przykłady takich osób, jak na przykład generał Michał Boruta-Spiechowicz. On został zaproszony przez władze do Polski, ale też dlatego, że on miał tam konflikt z Andersem, prawda? No i on na początku był tam promowany, ale on bardzo szybko, jak zobaczył, jak to wygląda, po prostu zrezygnował. Prawda, był już też starszy wiekiem i zrezygnował z kariery w Wojsku Polskim i raczej, prawda, żył na uboczu. Natomiast pisze również w jednym z rozdziałów o zwykłych takich żołnierzach. Zresztą Krzysztof Tochman napisał taką książkę Ziemi Obcej do Polski. Tam są biogramy, w tych biogramach można znaleźć przykłady, bo to są mało znane nazwiska. Zwykłych żołnierzy, z tym, że to nie byli żołnierze, że wyżsi stopniem. Generalnie władza ludowa wobec tych takich niższych stopniem nie represjonowała ich zwykle na większą skalę. Jeżeli oni już wstąpili, to oni już zostawali. A potem z latami, już jak przeszedł ten cały okres, zdarzało się, prawda, że robili karierę. W największym niebezpieczeństwie byli ci wyżsi stopni, no z powodów oczywistych, tak, bo oni byli bardziej związani z tymi strukturami dowódczymi, które były, prawda, związane z rządem emigracyjnym.
A czy byli żołnierze Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie chętnie wstępowali do Zbowidu?
Zbowid powstał w 1949, on w zasadzie wchłonął wszystkie organizacje kombatanckie, które tam próbowały się po wojnie tworzyć. Natomiast tak, no oni do 56 to nie mogli wstępować, natomiast po 56 de facto mogli wstępować, jeżeli, prawda, nie przejawiali postawy wrogiej wobec państwa polskiego. Czy oni chętnie wstępowali? No ci, którzy w zasadzie, ci wyżsi stopniem, prawda, o którym wiemy, którzy przeżyli okres represji i wrócili na przykład do struktur wojska, bo na przykład Skalski czy Skibiński, oni wrócili, no Skalski szkolił dalej żołnierzy, Skibiński pisał, prawda, jakieś prace naukowe. No oni też działali w związku w Zbowidzie, prawda? Natomiast no, musimy pamiętać o tym, że Zbowid przez bardzo wiele lat w ogóle nie kultywował pamięci o sukcesach polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Generalnie głównie to kultywował osiągnięcia, no, Wojska Ludowego, tak? A raczej o Monte Cassino nie było głośno, więc Ci ludzie działali może dla samej działalności, prawda, ale czy chętnie, no trudno powiedzieć. Może też w jakimś stopniu czuli się bezpieczniej, a może też czuli, że coś robią, prawda.
Jak zmienił się w propagandzie Polski Ludowej obraz Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie?
Musimy przede wszystkim rozgraniczyć. W zasadzie władza ludowa głównie dążyła do tego, żeby ośmieszać dowódców. I bardzo często wydźwięk propagandowy był taki, że ci to byli biedni, prawda, oni służyli, ale pod dowództwem tych złych i przez których cierpieli. A teraz władza ludowa tym biednym żołnierzom, którzy wcześniej krzywdzili ci dowódcy, tak mówię bardzo, prawda, <laughs> niefachowo, ale umożliwia, prawda, pomaga i umożliwia kariery. I w tym guście były pisane książki propagandowe, publikacje propagandowe bezpośrednio po wojnie. No najwięcej było o Andersie, to nie można tutaj powiedzieć. Najbardziej znana jest kariera barona Andersona, gdzie jest, to już nie będę opowiadać szczegółowo, ale jest wytykane jakieś pochodzenie niemieckie Andersowi, jakieś jego tam gry na wyścigach, no oszkalowany jest ogromnie w tej książce. Inna książka Kazimierza Sidora W niewoli u Andersa, no to właśnie pokazuje żołnierzy polskich, no rzekomo, prawda, niewolonych i prześladowanych przez Andersa, który zabraniał im powrotu do kraju. Klimkowskiego, byłem adiutantem generała Andersa, też bardzo znana, ja takie bardzo znane tytuły, prawda, mówię, też bezpośrednio po wojnie mocno propagowano zarówno w prasie, a nawet takie oddzielne broszury wychodziły opisujące procesy pokazowe, czyli te procesy tych byłych żołnierzy, o których już wcześniej wspominaliśmy, tych ludzi skazanych na karę śmierci, ale to było raczej taki miało wydźwięk, że zobaczcie, co robimy z tymi, którzy nas chcą zdradzić, prawda, którzy zdradzają Polskę Ludową. Natomiast już czymś innym są opisane zresztą przeze mnie filmy. Mamy sprawę pilota Maresza i historię jednego myśliwca, to są lata 55-58. Sprawa pilota Maresza została nakręcona w 55, to jest zaraz po represjach, prawda? Tu starano się złagodzić ten wydźwięk, prawda? Jest odwilż, mamy pokazać trochę w innym świetle. No to jest taka historia oczywiście też bardzo propagandowa. Młody, przystojny pilot Maresz wraca z Wielkiej Brytanii do Polski, ma dziewczynę Brytyjkę, początkowo nie chce zostać, raczej ona też chce wracać, ale potem patrzy na młode pokolenie, które się poświęca pracy dla Polski Ludowej i on zmienia właśnie taki niby patriotyzm w nim i on zostaje. No bardzo dobrze tutaj są polskie siły powietrzne pokazane, znaczy te ludowe, właśnie ta jego postawa, że on zmienił swoje nastawienie, wrócił i znaczy to jest taki przekaz do przeciętnego żołnierza. Wracasz, zmieniasz swoje nastawienie i władza ludowa ci pomaga, prawda? Jest ci dobrze tutaj. Natomiast historia jednego myśliwca, no właśnie pokazuje to, co mówię, też walkę tych przeciętnych żołnierzy, ich bohaterstwo. Szkalujemy głównie dowódców, przeciętny żołnierz dobrze i stąd też się bierze to, że później generalnie w Polsce Ludowej Wychodziły różne publikacje na temat właśnie walk, pojedyncze publikacje na temat walk polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Natomiast pokazany jest głównie żołnierz, prawda? Żołnierz, natomiast szkalowani są przede wszystkim dowódcy polskich sił zbrojnych. No, to było najistotniejsze, bo to oni byli takimi głównymi, prawda, wrogami Polski Ludowej i tak chciano ich pokazać. Natomiast żołnierz, jeżeli się dostosował, no to de facto, prawda.
Chciałem zapytać na koniec, jakie postulaty badawcze warto rozwinąć w sprawie, której poświęciła Pani publikację?
Ja myślę, że warto byłoby się zastanowić, nie wiem, nie robiłam jeszcze wstępnego rozeznania, może bardzo ogólne, że być może kontynuować dzieje tych żołnierzy w tej Polsce Ludowej potem, ponieważ ja opisałam ten okres najbardziej intensywnych represji, który w zasadzie w 56 się zakończył. Natomiast nie zakończyła się ich inwigilacja, musimy o tym pamiętać. Oni byli dalej, to środowisko było kontrolowane, dalej namawiano do współpracy, więc ci ludzie nie mieli spokojnego życia. Więc może dobrym pomysłem byłoby kontynuacja tych dziejów do lat 80. chociaż, prawda? Natomiast to jest duża praca i dużo jeszcze badań.
To zapraszamy do lektury publikacji Element politycznie wrogi i sytuacja byłych żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie w Polsce Ludowej 1945-1956. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Polecamy wydawnictwa IPN dotyczące Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. Znajdziecie je w księgarni internetowej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. To był Ekspres czytelniczy IPN.